Technik technologii chemicznej. Technik technologii chemicznej zajmuje się eksploatacją maszyn i urządzeń przemysłu chemicznego, a także organizacją i kontrolowaniem procesów technologicznych. Dzięki jego pracy powstają takie produkty jak leki, nawozy sztuczne, składniki farb i lakierów, czy też chemikalia używane w przemyśle kosmetycznym czy spożywczym. Technik technologii chemicznej może też pracować w laboratorium. Tam bada produkty i półprodukty wytworzone w zakładzie produkcyjnym. Posługuje się zarówno prostym sprzętem laboratoryjnym, do którego możemy zaliczyć probówki, kolby, lejki czy pipety, ale również specjalistycznymi urządzeniami. Spektrofotometr służy do oznaczania stężenia substancji. Za pomocą kulometru mierzy się ilość produktów elektrolizy, a dozimat umożliwia dokładne dozowanie substancji. Pracę laboranta ułatwia również chromatograf gazowy, który służy do określania składu mieszanin chemicznych, jak również zwykły komputer, jednak ze specjalistycznym oprogramowaniem laboratoryjnym. Wszystkie te urządzenia ułatwiają i przyspieszają pracę oraz przyczyniają się do uzyskania precyzyjnych wyników badań. Aby wytworzyć te produkty, użytkuje maszyny i urządzenia przemysłu chemicznego, potrafi przeprowadzić czynności przygotowawcze procesów technologicznych, a następnie kontroluje przebieg tych procesów. Musi dbać o zachowanie rygoru technologicznego, nadzorując prawidłowość pracy maszyn i urządzeń w ciągu technologicznym. To bardzo wymagająca i dokładna praca. Praca technika wiąże się również z konserwacją oraz przygotowaniem do niezbędnych remontów bieżących armatury, maszyn oraz urządzeń. Technik może też wykonywać czynności wiążące się z pakowaniem, oznakowaniem i przechowywaniem surowców, półproduktów oraz produktów przemysłu chemicznego. To praca odpowiednia dla osób cierpliwych, a także dokładnych. Wymaga pełnego skupienia, gdyż bardzo często technik ma styczność z chemikaliami, których uwolnienie do środowiska grozi zdrowiu, a nawet życiu.